Ja się bardziej martwię nie o Putina i o to, co poczuje, albo co pomyśli, albo czy ktoś mu krzywdę zrobi, czy nie zrobi. Bardziej się martwię o Polskę. Mnie bardziej interesuje dobro Polski, a nie dobro Putina.
13 grudnia o Polskę się nie martwi, już jest sprzedana.
Przepraszam? Przepraszam?
Koalicja 13 grudnia już się o Polskę nie martwi.
A na czym pan opiera ten pogląd?
No wszystko jest sprzedane.
Co jest sprzedane?
Duże firmy, wszystko upada, nie?
Które firmy upadają?
Proszę pana, gdzie pan był w marcu, jak rolnicy demonstrowali?
Właśnie.
Które?
Jak nas policja kostkami rzucała, gdzie pan był?
Ja, proszę pana, byłem wszędzie tam, gdzie byli rolnicy i wielokrotnie byłem.
Nie, pan sobie siedział w środku i nawet nie wyszedł, nie?
Nie, proszę pana, przecież u mnie była delegacja rolników.
Nikt nie wyszedł. Ani premier,
Ale pan jak ich przyjął?
Jedna, nie jedna.
Na korytarzu.
kłamie pan. Pana nigdy nie było.
Gdzie na korytarzu? U mnie w gabinecie.
Ale pan wyszedł?
Tak, w gabinecie.
Wyszedł jak nas policja kostkami rzucała?
Proszę pana, widziałem to, co widziała Straż Marszałkowska na
Wyszedł pan? W okna.
monitorach naszego Centrum Monitoringu.
Rolnicy rzucali, tak? Proszę pana.
Nie rolnicy, bandyci i chuligani.
Nie, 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 nie. Policja.
Bandyci i chuligani rzucali w policję
Jako rolnicy, nie?
Tak?
kostkami, demolowali ulicę Wiejską, zdemolowali okolice Sejmu
A widział pan?
Taka była prowokacja, pan mógł tam
i to nie byli rolnicy.
A widział pan
przyjść do nas.
I to nie byli rolnicy.
tego człowieka, co szedł z flagą i go policja po prostu skopała?
Proszę pana, to nie byli rolnicy, to byli chuligani, którzy atakowali
Tak,
Tak? Chuligan idzie z
policję.
to jest pana prawa.
flagą? Chuligan idzie z flagą?
Rolnicy, nie, ale ja nie mówię o tym człowieku,
Panowie, nie przekrzykujmy się. Pozwólmy panu marszałkowi odpowiedzieć.
natomiast może pan to sobie sprawdzić w
Ale pan kłamie cały czas, bo on
Pan kłamie.
internecie.
tam nie był.
Ale ja byłem wtedy w Sejmie, widziałem, co się dzieje i proszę pana, znajdzie pan naprawdę niewielu polityków również z rządu, którzy tak często spotykali się z rolnikami w czasie protestów jak ja.
Policja kazała odejść myśliwym na końcu, żeby chłopów bito,
Wszędzie, gdzie wtedy byłem
Tak.
myśliwym kazali odejść.
w Polsce, spotykałem się z delegacjami rolników.
Było trzech. Pan Tusk i pan Kierwiński.
Wszędzie. Wszędzie. Natomiast powiedział pan, a rozumiem, że przyszedł pan tu nie krzyczeć, tylko rozmawiać. Dobrze, ale przyszedł pan rozmawiać, prawda teraz? To teraz ja mam do pana pytanie. Powiedział pan, wszystko upada, wszystko zostało sprzedane. Proszę rozwinąć tę wypowiedź, jeśli pan może, żebyśmy mieli przestrzeń do rozmowy.
Pasieczny szpital w Golubiu Dobrzyniu. Po roku czasu waszej kadencji, co jest w nim? Jeden oddział.
No to jest bardzo niedobrze. To trzeba się tym zająć, bo zamykanie
Właśnie. Lekarze mieli dzwonić do pacjentów. Proszę pana, żeby się dostać do lekarza.
szpitali to jest bardzo dramatyczna sytuacja, która nie powinna mieć miejsca. Tylko jeżeli pan chce o tym porozmawiać na poważnie, to ale
Dzwonił do nas.
Zmiana roty.
czy panowie pozwolą, żebyśmy porozmawiali, czy panowie będą krzyczeli do mnie hasłami, które znam z telewizji Republika?
Ale panowie,
Będziemy rozmawiać, czy będziemy na siebie krzyczeć?
Gejostwa się uczyć?
Będziemy rozmawiać, czy będziemy na siebie krzyczeć?
Bo pan tylko mówi, kłamie.
Nie. Gdzie kłamie? Jeżeli powiem panu teraz, że 20 lat temu wydawaliśmy na ochronę zdrowia 40 miliardów złotych. Dzisiaj będziemy wydawać 220, a szpitale nadal się zamykają.
20 lat temu pielęgniarki strajkowały.
To niech mi pan powie tak na zdrowy rozum, czy problem jest w tym, że jest za mało pieniędzy, czy problem jest w tym, że system jest jakoś chory i nikt go tak naprawdę nie naprawił. Bo przychodzi każda kolejna ekipa i za każdą kolejną ekipą jest źle.
No właśnie przyszła.
Bo Bo tak jest źle, słucham?
Broniliście wczoraj, panie ministrze.
Ale broniliśmy, bo my mamy przynajmniej...
Pomysł, nie?
Nie, nie. My chcemy spróbować z ludźmi, którzy są też z drugiej, ale poczekajcie, z drugiej strony sceny politycznej zbudować taką ochronę zdrowia, która wreszcie zacznie działać.
No to trzeba działać, a nie próbować.
Tylko się tego nie da zrobić w rok, to trzeba patrzeć w perspektywie naszego życia, 5 lat, 7 lat, żebyśmy wreszcie się umówili, że albo robimy kasy chorych, albo NFZ, albo taką sieć szpitali, albo inną.
Ale mam takie pytanie.
Przychodzi każdy kolejny minister i robi po swojemu. Ten prywatyzuje, ten upaństwawia, ten robi sieci, ten robi
To premier powie, to wszystko
Ale mam
inne rzeczy.
robicie, bo nic nie znaczycie.
takie pytania. Czy
A
Panowie, chcecie rozmawiać, czy chcecie
pielęgniarki
premierowi powie,
krzyczeć?
Panowie, nie krzyczmy.
rób tak, to też tak robi.
Panowie, nie krzyczcie, tylko rozmawiajmy.
Nie krzyczymy, bo
Przyjechałem tu, żeby rozmawiać, a nie żebyście krzyczeli.
Nie. My się tutaj nie boimy.
Porusz, ale ja się też nie boję, zapewniam.
Do Warszawy też pojechaliśmy, kostkami dostaliśmy, pan się śmiał.
Ale proszę mi wierzyć, ja się też nie boję. Chcę z wami porozmawiać.
pan się zamknął tam i nawet nie wyszedł.
Proszę pana, zaprosiłem delegację rolników do siebie
Nikt nie wyszedł.
No i co pan zrobił z tym?
i u mnie była.
Nic. Do kosza wszystko poszło.
Ale co zrobiłem?
No jak wszystko?
Proszę pana, nie będę opowiadał, jeżeli od pana odeszli,
Spotkałem się, porozmawiałem. Proszę pana, ma pan mnóstwo...
Przy pana...
Ale panowie, rozumiem waszą frustrację, natomiast...
został z tyłu samochód do lania wody. Ja znam strajki z lat 80.
Ale... Proszę pana.
Od początku stajał już bus, a dopiero z nas zamknął. I tak było ostatnio, było, bo tam byli całe grupy społeczne. Na końcu podeszli myśliwi. I ci myśliwi kazano im odejść. Raz, drugi, policja prosiła, macie definitywnie odejść, a było wiadomo, bo oni byli oznakowani, nie? I policja zamknęła ulicę, w tym momencie latali. Po tarcze, po hełmy. Gdzie byliście?
Gdzie byliście?
Gdzie był PSL?
Proszę pana.
Panie Zbigniewie, gdzie był PSL, panie Sosnowski?
PSL, pan Sosnowski.
Moment, moment, panowie. Po pierwsze...
Kosiniak-Kamysz się nie pokazał.
Właśnie.
Premier to w przedsionku rolników przyjęliście, dwie panie przyjęły.
Przepraszam.
To było wszystko.
A proszę mi teraz powiedzieć, ilu pan zna polityków, bo zadałem to pytanie, ale nie słyszałem odpowiedzi, którzy spotkali się wtedy z protestującymi rolnikami. Ilu pan zna?
Politycy z PiSu i z tego, i z
Dodam do tej listy również siebie, odsyłam do zdjęć w internecie z mojego spotkania z delegacją rolników tak liczną, że nie mieściła się w moim gabinecie i rozmawialiśmy o tym, co możemy wtedy zrobić.
Ale nie krzyczymy.
Oni u mnie byli, rozmawialiśmy, wezwałem ministra Siekierskiego. Mówiłem, słuchaj, idziemy na następne okrążenie z tymi postulatami, które są.
To już było po hamowaniu czy przed?
Widzi pan, ja nie, jeżeli pan myśli, że ja czy ktokolwiek z polityków zajmuje się tym, jak
Panowie. Po hamowaniu czy przed?
Pan mógł jechać na strajk.
policja zachowuje się na demonstracji, to nie.
To ktoś jej rozkaz wydał.
Na pewno ja?
No.
Ja nie mówię, że pan, ale pan jest koalicji.
No dobrze. To ja teraz panu coś powiem.
Albo pana kolega.
Ja widziałem na własne oczy w tym dniu ludzi i nie mówię, że to byli panowie, absolutnie nie,
Gdzie byliście? Bo pan nazwał od razu, że byli bandyci.
Bandyci.
ci, którzy rzucali kostką w policję, ci, którzy bili się z policją, to chuligani i bandyci.
Starsze kobiety chodzili z flagami bandyci, nie?
Nie, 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 nie.
Ci,
To była policja, wasza.
Właśnie.
Warszawa.
którzy, widziałem tysiące takich ludzi.
Proszę pana, był pan teraz na 11 listopada?
Słuchali zaleceń, protestowali normalnie tak, jak
Wyszedł pan? Wyszedł pan?
Był pan na
protestują, to
Ja byłem.
11 listopada?
przepraszam.
Widziałem pana, jak pan szedł.
Ale panowie, nie
Widziałem Jak pan ręki
Ale gdzie pan, przepraszam, jeszcze raz, bo jak panowie we dwóch mówią, to trochę trudno słuchać.
W Warszawie 11 listopada.
Moglibyście po kolei? Bardzo proszę.
Był pan w Warszawie 11 listopada?
Panowie, przepraszamy bardzo.
Był.
My tu wszyscy
Przepraszam, już. Tak, oczywiście, że byłem. Byłem na uroczystej...
Czemu pan nie szedł z ludźmi?
Przepraszam?
Czemu pan nie szedł z ludźmi tam?
Proszę pana, pan jest znowu źle poinformowany. Może pan zerknąć na mój profil na Facebooku, może pan zerknąć na stronę internetową. Przeszedłem przez barierki i byłem w tym tłumie, który mnie obrażał i krzyczał na mnie różne rzeczy. Zaraz po uroczystości pod grobem nieznanego żołnierza. Ilu zna pan polityków, którzy tego dnia zrobili to samo? Następnie, jeżeli już pan pyta o moje plany na 11 listopada, przeszedłem piechotą ulicą Krakowskie Przedmieście, rozdając biało-czerwone kotyliony wszystkim, którzy chcieli je dostać.
To ludzi pan nie pyta.
A to byli nie ludzie pana zdaniem? Pana zdaniem ludzie są tylko tam, gdzie pan jest?
Pan dopiero nazwał rolników bandytami.
Ale zaraz, nazwałem chuliganów chuliganami, a nie rolników.
No tam byli chuligani, bandyci rolnicy, nie?
Nie, nie, nie. Czy rzucał pan kostką w policję? Czy szarpał się pan z policją?
Nie, ale rzucałem.
Jest pan porządnym obywatelem, porządnym rolnikiem, który miał prawo zadecydować o tym, że manifestuje.
I co pomogliście rolnikom?
Ja mówię o ludziach, którzy atakowali innych ludzi. Tak zawsze ich nazywam.
I co pomogliście rolnikom?
Ale pan mnie pyta o bardzo wiele różnych rzeczy i nie słucha odpowiedzi.
To było bez sensu, to było rozwalić strajk, żeby ktoś się przestraszył, drugi raz nie przyjechał.
Ale to nie było bez sensu. Dlatego, że jeżeli ktoś przychodzi i zgłasza swoje postulaty, to ja z nim zawsze rozmawiam. Była, jeżeli chce rozmawiać, była manifestacja dotycząca Zielonego Ładu, zaprosiłem, byli u mnie. W gabinecie, nie na korytarzu. Rolnicy za każdym razem. Za każdym razem, kiedy gdzieś wtedy jechałem w Polskę i rolnicy pojawiali się na miejscu, zatrzymywali mi samochód, prosiłem o zorganizowanie sali do spotkania, siedziałem godzinę, a czasem dwie z rolnikami i rozmawiałem o tym, co się w tym momencie dzieje. Co ja mogę zrobić, komu mogę przekazać te postulaty. Takich rozmów miałem dziesiątki.
Ale nic do skutku nie doszło.
Ale widzi, pan mnie pyta, czy ja rozmawiałem, czy udało mi się coś załatwić.
Przyjął pan
Bo to są dwa różne pytania. Pan przed chwilą mówił, że nie przyjął.
Proszę Państwa, prosimy o następne pytanie.
Wie pan, to jest, ja tylko, dlatego kontynuuję z panami tę rozmowę, bo chciałbym, żebyśmy doszli do takiego miejsca, w którym zaczniemy rozmawiać. W którym nie będzie tak, że panowie będą wykrzykiwać pewne rzeczy w
Prosimy o następne pytanie.
Lanie wody, proszę pana.
moją stronę. No i widzi pan, no i jak możemy rozmawiać? No ja mogę powiedzieć, że to, co pan mówi, to propaganda, a pan powie, że to jest lanie wody i się rozejdziemy.
To powiem, zadam ostatnie panu pytanie.
Ale niech pan powie, jaki to ma sens.
Ostatnie, mówicie, bronimy
Jaki to ma sens? Znajdźmy jakąś wspólną część.
wschodniej granicy, tak?
Tak.
A zachodnia granica?
Zachodnia w jakim sensie?
Ilu migrantów tu weszło do Polski?
A wie pan również, jaki jest jeden z powodów, dla których oni wchodzą? Bo przeszli wcześniej przez wschodnią. Tak? I dzisiaj dlatego bronimy wschodniej granicy, żeby nam później Niemcy nie zawracali tych migrantów, którzy przeszli nielegalnie naszą wschodnią granicę.
Niemcy to już mamy w Polsce.
Niemców mamy i mamy mniejszość niemiecką, każdego gościnnie przyjmiemy, natomiast my dzisiaj musimy się zastanowić, co zrobić, żeby wschodnia granica była szczelna, a żeby Niemcy nie demolowali Unii Europejskiej, tak jak to mają w zwyczaju robić, choćby teraz likwidując nam strefę Schengen. Dzisiaj jest bardzo słabe przywództwo polityczne w Niemczech. Dzisiaj jest w Niemczech kryzys polityczny. Podobnie zresztą jak we Francji. I to jest też szansa dla Polski, żeby to ona nadała ton temu, co dzisiaj dzieje się w Europie. Bardzo bym chciał, żeby Polska zrozumiała, że dzisiaj to ona może powiedzieć Europie, w którą stronę iść, bo ma do tego potencjał.
Przeważnie ze sądownictwem.
Również Niemcom, również Francuzom. Przepraszam, jeszcze.
Przeważnie ze sądownictwem w Polsce. Z demokracją.
Z sądownictwem jest dramat. Wie pan, dramat z czego...
Cała demokracja.
Nie, z demokracją jest jeszcze jako tako, ale też może być różnie. Natomiast z sądownictwem jest rzeczywiście źle. Na te wyroki się czeka nie wiadomo ile. One są podważane. Wie pan, bałagan, który został zrobiony przez tę ekipę, w głowie się nie mieści. Podam panu jeden przykład.
Przez jaką ekipę?
Poprzednią.
Nie, nie.
Podam wam przykład. Przez ekipę Ziobry.
Pan już prezydentem.
Ziobra z Dudą.
Wczoraj pan się prezydentem wywołał już.
Nie. Ale nie, ja się nie odwołałem. Ja dopiero będę kandydował i pokornie prosił o pana
No jak?
A czemu kłamiecie?
głos. Przecież ja będę chodził za panem z ulotkami i zabiegał, żeby pan na mnie zagłosował. Ale to dopiero w kampanii. Ona się zacznie 8 stycznia.
Tak było jak
Nie da rady.
Nie da rady? No trudno, no ale i próbowałem. No żeby nie było, że nie próbowałem. No próbowałem, no. Chciałem, próbowałem.
Dobra,
Próbowałem, no.
proszę Państwa, przechodzimy do następnego pytania.
Panowie, podajmy sobie ręce, bo ja naprawdę nie mam was przeciwników. Zobaczcie, że my mamy jeden wspólny mianownik i mówię to absolutnie bez żadnej ironii. Przyszliście tu, mogliście robić 1000 innych rzeczy. Jak przyszliście tu, to znaczy, że wam zależy na Polsce. Zależy wam...
To zależy.
Dokładnie. I proszę bardzo. I mamy część wspólną. Kompletnie inaczej nam zależy. I mamy kompletnie inną ocenę tej sytuacji. I kompletnie inaczej widzimy te rzeczy, które się dzieją, ale teraz przyznajcie, że jedną rzecz możemy mieć wspólną, że nam, wam i mi na Polsce zależy.
Tylko my chcemy, żeby co polskie zostało w Polsce, a wy chcecie, żeby co polskie poszło do Niemiec.
Dobra. Dobra, moment, ale co do tej pierwszej rzeczy się zgadzamy? Bo tu sobie, jakbyśmy mieli sobie podać rękę, nieważne na kogo będziecie głosować, to jesteśmy w stanie się zgodzić, że ja powiem wam zależy na Polsce, a wy powiecie tobie zależy na Polsce i podamy sobie ręce, a później będziemy dyskutować o majątku narodowym, o tysiącu innych rzeczy. Jesteście gotowi na to wyzwanie? Żeśmy podali sobie ręce i powiedzieli to sobie w oczy?
Bo wy jesteście zdrajcami Polski.
Jesteście gotowi?
Nie.
Chodźcie. Panowie, jesteście odważnymi mężczyznami. Ale ja panu teraz podaję, bo ja nie oskarżam pana, że pan zdradza Polskę.
I co pan będzie zaraz za chwilę robił? Pan powiedział, że będzie prezydentem,
No.
Pan pojedzie do...
No.
bo Sąd Najwyższy, pana się nie.
Ale nie, proszę pana, to jest anegdota prawna, która pokazuje, jaki bałagan mamy w Polsce.
Pan takie anegdoty omówi w tym Sejmie, Sejmu Narodu.
A wie pan, no bo pan nie te media ogląda, co trzeba, wie pan? Nie te media pan ogląda. Ja panu powiem, mnie pan musi słuchać.
To pan jest TVN, no ja jestem wszystkie oglądam, jak ja
Ja panu wszystko powiem, co w mediach jest prawdą. 25 lat byłem dziennikarzem.
pana, jestem ciężko pracującym rolnikiem Wiem, o czym mówię.
Niech pan... Wiem, a ja chcę panu jedną rzecz powiedzieć.
Mnie nikt darmo nigdy nic nie dał.
Ja chcę tylko panu powiedzieć jedną rzecz. O tym bałaganie, który jest. Niech pan zobaczy. Mamy Trybunał Konstytucyjny, jako przykład mówię, który jest taki, jaki jest. Wie pan, co się, jeżeli coś nie daj Boże kiedyś stanie się prezydentowi. Wie pan, kto orzeka o tym, że prezydent nie może pełnić swojej funkcji?
Tak jak było Kaczyński, Komorowski.
Trybunał Konstytucyjny. Nie, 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 nie daj Boże, mówię o tym. Trybunał Konstytucyjny. My musimy mieć sprawnej, ale no, widzi pan, sam pan powiedział.
No ale on nielegalny.
A my musimy mieć sprawne instytucje państwowe.
No to, ale to wy uznaliście, wasza ekipa, że jest nielegalna.
To my dzisiaj, i moim celem jest to, żeby instytucje były sprawne.
Ale to wy uznaliście, że jest nielegalny. Wy uznaliście nielegalny.
Ja coś panu powiem, ale ja coś panu powiem.
Musisz naprawić.
Ale ja coś panu powiem. Ja mam obawy, że PiS również uznał, że on jest nielegalny. A wie pan dlaczego? Przegapili celowo i powiedzieli, że nie zgłoszą kandydatów do Trybunału Konstytucyjnego. Teraz wygaszają się mandaty, kadencje trojga sędziów.
Kto powiedział prezydent, że takie prawo jak my będziemy uznawali, tak?
Powiedzieli, że nikogo nie zgłoszą.
To jest takie było.
Podamy sobie ręce, czy nie podamy sobie ręki? Podamy sobie ręce? Nie podamy sobie ręki? Panowie, próbowałem, zrobiłem wszystko, co mogłem. Uważam, że jesteście polskimi patriotami. Uważam, że zależy wam na Polsce.
Pan powiedział, że bandyci byli,
Powiedziałem...
My byliśmy bandyciami.
obozy bandyci.
Nie, ja nigdy tego nie powiedziałem. Powiedziałem, że pan rzucał kostką w policję?
Nie, policja
Tam nic nie rzuca.
Policja rzucała w pana? Ale czy...
Tam nic nie rzuca.
Nie. Ustalmy jedną rzecz. Policja rzucała w pana kostką?
Tak.
W pana rzucała kostką. Czy zgłosił pan to? Bo to jest bardzo poważna sprawa. Proszę to napisać i ja to przekażę osobiście ministrowi.
Pałami kto bił bez
Nie.
Zamknęli ulicę i
Osobiście przekażę ministrowi spraw wewnętrznych. Tylko niech mi pan to zgłosi.
Kto bił pałami?
Ale pana bito. Proszę mi to napisać i ja to przekażę ministrowi spraw wewnętrznych. Mam taką możliwość. Ale mówię, no to, ale to nie jest śmieszne.
No nie, no to bardzo.
Ale nie, drodzy panowie, ustaliliśmy. Jesteście polskimi patriotami, zależy wam na Polsce.
Kim nie był, ten by nie był, ale co wy teraz robicie, ten rząd to...
Okej. Podamy sobie ręce czy nie? Ostatnie moje pytanie. Dziękuję bardzo. Zrobiłem, co mogłem.